Pewnego razu, gdy tłum cisnął się do niego, aby słuchać Słowa Bożego, a on stał nad jeziorem Genezaret, zobaczył dwie łodzie stojące przy brzegu. Rybacy zaś wyszli z nich i płukali sieci. Wszedłszy do jednej łodzi, która należała do Szymona, poprosił go, żeby nieco odbił od brzegu. Potem usiadł i z łodzi nauczał tłumy. Gdy przestał mówić, rzekł do Szymona: wypłyń na głębie i zarzućcie sieci na połów. A Szymon odpowiedział: Mistrzu, całą noc pracowaliśmy i nic nie ułowiliśmy, lecz na Twoje słowo zarzucę sieci. Skoro to uczynili, zagarnęli tak wielkie mnóstwo ryb, że sieci ich zaczynały się rwać. Skinęli więc na współtowarzyszy w, w drugiej łodzi, żeby im przyszli z pomocą. Ci podpłynęli i napełnili obie łodzie, tak że się prawie zanurzały. Widząc to, Szymon Piotr przypadł Jezusowi do kolan i rzekł: wyjdź ode mnie, Panie, bo jestem człowiek grzeszny. I jego bowiem i wszystkich jego towarzyszy w zdumienie wprawił połów ryb, jakiego dokonali, jak również Jakuba i Jana, synów Zebedeusza, którzy byli wspólnikami Szymona. A Jezus rzekł do Szymona: nie bój się, odtąd ludzi będziesz łowił. I wyciągnąwszy łodzie na ląd, zostawili wszystko i poszli za nim. Takie e, słowo tutaj w tym fragmencie, które bardzo, bardzo e, dotknęło moje serce, to jest to, gdy e, Jezus mówi do Szymona, żeby zarzucił na nowo sieci, a Szymon mówi: Mistrzu, całą noc pracowaliśmy i nic nie ułowiliśmy, lecz na Twoje słowo zarzucę sieci.
Um, myślę, że to słowo jest takie um, bardzo piękne dla nas, dlatego że e, wyobrażam sobie, że kiedy ci rybacy mm, wyszli z tej e, łodzi e, i przez całą noc nie, nie złowili praktycznie nic, e, no to na pewno byli bardzo zniechęceni, zmęczeni. Um, na pewno gdzieś tam wkradł, wkradł się smutek, że przecież całą noc pracować i nie mieć żadnych efektów. Um, I przychodzi Jezus i um, chce, by zrobili to ponownie. I Szymon bez zastanowienia mówi, że um, na Twoje słowo, Panie, ja to zrobię. Pójdę jeszcze raz i będę łowić. I myślę, że w naszym życiu jest troszkę tak, że przychodzi zniechęcenie. Czasem trudzimy się w pracy czy, czy w jakichś dziełach, we wspólnocie i może nie widać efektów i chcemy po prostu rzucić to wszystko i dać sobie spokój. Ja mogę też tak zaświadczyć, że czasami mam takie próby, kiedy są trudności z nagrywaniem drugiej płyty teraz, że przychodzą takie myśli, żeby to wszystko po prostu rzucić i, i pracować sobie spokojnie w, w pracy, którą mam i, i dać sobie spokój po prostu, bo, bo to jest trudne, bo jest dużo um, różnych um, przeciwności, które trzeba, które trzeba przeskoczyć. Um, I to słowo dlatego właśnie bardzo daje mi taką nadzieję, żeby, żeby się nie zniechęcać, żeby iść dalej, żeby próbować, czy to są nasze marzenia, czy to są nasze relacje, gdzie, gdzie potrzebujemy uzdrowienia, czy potrzebujemy komuś przebaczyć. To wierzę, że Pan Jezus przez to słowo chce powiedzieć do mnie i do Ciebie, że z Nim dam radę, że mogę to zacząć na nowo z Jego siłą. Um, możemy tak naprawdę przeskoczyć bardzo duże trudności, bardzo duże bariery, um, ale czasami po ludzku kończą się siły, kończy się e, czas, zasoby, e, kończy się nasza miłość do ludzi. E, I w tym momencie właśnie Jezus ma moc dać nam swojego ducha i w nim możemy te przeciwności pokonać. Także wierzę, że to słowo właśnie um, ma nam pomóc um, przejść przez trudności, nie poddawać się, e, nie poddawać się zniechęceniu, które tak mocno gdzieś tam próbuje nas zatrzymać. Um, a Jezus obiecuje nam, że jak wypłyniemy z Nim i będziemy łowić, to ten połów um, będzie obfity. Że ten połów, kiedy będziemy to robić razem z Nim, kiedy Mu oddamy te wszystkie trudności, zniechęcenie, um, może jakieś nieprzebaczenie, czy, czy trudności w relacjach, czy w małżeństwie, czy w pracy, czy może masz jakieś marzenie, czy pragnienie w sercu, które próbujesz, próbujesz i cały czas nie wychodzi. Wierzę, że Bóg mówi do ciebie, że z Nim, e, że to się uda, że dzięki Jego łasce, Jego mocy, Jego miłości mm, możemy przezwyciężyć trudności, możemy iść do przodu. E, I że nawet na koniec mówi, nie bój się, odtąd ludzi będziesz łowił. Że możemy razem z Nim e, też właśnie budować Jego królestwo tutaj na ziemi. Możemy łowić ludzi dla Niego. I em, ja chcę się też pomodlić dzisiaj za Ciebie, żeby Bóg właśnie przyszedł przez to słowo, przez tę obietnicę do Twojego życia, do Twojego serca, do Waszej wspólnoty, żeby wylał się Duch Święty na nowo, z nową motywacją, z pragnieniem działania. Także przyjdź, Duchu Święty. Przyjdź, Duchu Święty, teraz do każdego z nas. Przyjdź, Panie Jezu, tam, gdzie, gdzie łowiliśmy, łowiliśmy, gdzie się trudziliśmy i to nie przynosiło efektu, Panie. To teraz chcemy to robić z Tobą na nowo, bo Ty, Ty nasz los zabezpieczasz, Ty powodujesz, że możemy e, przynosić owoce dla Twojego królestwa, dla Twoich dzieci. Przyjdź, Duchu Święty, wylej się teraz, Panie, z taką nową siłą. Niech wszelkie zniechęcenie też odejdzie z naszego serca w imieniu Jezusa. Proszę Cię, Duchu Święty, przyjdź z Twoją mocą, z Twoją łaską. Dotykaj tam, gdzie jest zmęczenie, Panie, gdzie jest, gdzie wkradła się niewiara. Przyjdź, Panie Jezu, i dotykaj teraz naszych serc. Uzdrawiaj je, Panie, Twoją miłością, Twoim dotykiem, bo z Tobą możemy dokonać niemożliwych rzeczy.
Przyjdź, Duchu Święty, przyjdź, Panie Jezu, teraz do każdego z nas. Daj nam nowe siły. Proszę Cię, Panie, byś teraz e, dał nam nową nadzieję, byś e, prowadził nas w swojej woli, żebyśmy mogli e, Twoją wolę wypełnić do końca, e, byśmy mogli rozszerzać Twoje królestwo tutaj na ziemi. Niech Twoja chwała się objawia przez nasze życie jeszcze bardziej, Panie. Przyjdź, Duchu Święty, potrzebujemy Ciebie, Panie, potrzebujemy Twojego Ducha, potrzebujemy Twojego Słowa, potrzebujemy się karmić Nim. Dziękujemy Ci, Panie, za Twoje obietnice, że, e, że Ty każdy połów, który nie przyniósł do tej pory owoców, że Ty możesz zmienić te, ten połów wielki dla Twojej chwały. Przyjdź, Duchu Święty. Pozdrawiam Was bardzo, bardzo serdecznie i dobrego dnia. Dużo błogosławieństwa dla Ciebie.